De todo o mundo para este lugar. Partimos, voamos, chegamos aqui.
Boa tarde, estamos a caminho. Szczęść Boże, witajcie kochani. Jesteśmy dzisiaj w sklepie oficjalnym Światowych Dni Młodzieży. Mamy dzisiaj dokładnie 26 lipca i za rok o tej porze będziemy rozpoczynać Światowe Dni Młodzieży, te dni w diecezjach, które poprzedzą spotkanie z papieżem Franciszkiem. Z tego miejsca, z Lizbony, chcemy bardzo serdecznie Was pozdrowić i zaprosić do tego, abyście już teraz interesowali się Światowymi Dniami Młodzieży. Zapraszamy do przygotowania się do wyjazdu, do odpowiedzenia na zaproszenie papieża Franciszka na to piękne spotkanie młodych z całego świata. Światowe Dni Młodzieży, Lizbona 2023, jak widać w przygotowaniu i do zobaczenia już niebawem. Przekażemy więcej informacji odnośnie tego, jaką propozycję będziemy mieli dla naszej diecezji. Boa tarde!